Cześć, witajcie. Znajduję się na poletku arbuzowym w kastrze sześćdziesięciolitrowej. Są dwie odmiany kan z nasion. Niestety, niestety fiszki mi się zamazały. Jedna jest taka kremowo-żółta, właśnie rozkwita. To jest jedna z ostatnich kan, które jeszcze nie kwitły w tym roku. Wszystkie mi zakwitły jak jedna. Wszystkie i z nasion, i kupne, i te co dostałem. Tu jest druga z nich, ostatnia, która zakwitała właśnie w tej chwili. Taki fajny, żywy, pomarańczowy kolorek, taki wpadający trochę w czerwień. Tutaj trochę żółty, no przepięknie wyglądają. One są niziutkie, mają jakieś czterdzieści pięć centymetrów wzrostu w porównaniu do tamtych wieżowców. Można by na przykład do domu dać taki do okna. Fajnie wygląda. Fajnie się prezentuje. Kolorystycznie przeważnie. Słoneczniki tam jest, ono przepiękne barwy ma. Nie wiem, czy kamera to uchwyci. Pokażę rzeczywisty kolor przebarwienia. Wow. Zjawiskowa. A tutaj ma, zobaczcie, żółte pa- paski. Czyli jest taka trójkolorowa. Czerwień, pomarańcz i żółć. Żółty koloreczek. Moim zdaniem to jest jedna z najładniejszych kan, jakie mam w tym roku. Na tym poletku, widzicie, kwietnym, obok altany. Takie cudo, najfajniejsza kanna, jaką w tym roku miałem. A mam ich bardzo dużo w tym roku, różne odmiany. A tu jest ta właśnie, która dopiero jako ostatnia będzie kwitła chyba na żółto, taki kremowy kolorek, niskie, ale bardzo fajne. Dla mnie numer jeden. Unikatowy kolorek, bo czerwone, żółte, pomarańczowe są raczej kanny znane, a ta jest taka trójbarwna. Tu jeszcze będzie miała kolejny kwiatostan i tam z tyłu widzę pączek, także to będzie piękne.